Czy kiedykolwiek odłożyłeś książkę albo wyłączyłeś film, bo postacie były zbyt przewidywalne? Bohaterowie bez skazy, złoczyńcy bez motywu, nudni, jednowymiarowi, pozbawieni głębi. W świecie pełnym walczących o naszą uwagę historii, tylko te z fascynującymi postaciami zostaną z nami na dłużej. W dzisiejszym odcinku wejdziemy w sam środek tego, co czyni postacie niezapomnianymi, ich moralną niejednoznaczność. Odkryjemy, dlaczego najbardziej fascynujący bohaterowie to ci, którzy są pełni wewnętrznych konfliktów i sprzecznych motywacji, oraz jak ty możesz stworzyć postaci, które zapadną w pamięć na długo po tym, jak zostanie zamknięta twoja książka. W klasycznych opowieściach często spotykamy się z wyraźnym podziałem ról. Bohaterowie reprezentują cnoty, którym możemy kibicować, a przeciwnicy ucieleśniają wady, które należy potępiać. Ten schemat, choć skuteczny w wielu kontekstach, ogranicza bogactwo i głębię opowieści, jakie możemy tworzyć. Prawdziwe życie bowiem rzadko dzieli się na tak proste kategorie. Pomyślcie o waszych ulubionych bohaterach z ostatnich lat. Czy są bez skazy? A złoczyńcy? Czy są całkowicie pozbawieni cech pozytywnych? Weźmy na przykład Geralta z Rivii, centralną postać z serii Wiedźmin. Czy jest idealnym bohaterem? Absolutnie nie. Za pieniądze, bywa bezwzględny, lecz jednocześnie kieruje się własnym kodeksem moralnym, który sprawia, że często podejmuje trudne, ale słuszne decyzje. Przyjrzyjmy się teraz Thanosowi z uniwersum Marvela. Jego motywy są zrozumiałe, nawet jeśli metody, z których korzysta, należą do ekstremalnych. Thanos nie chce zniszczyć wszechświata z czystej złośliwości. Jest przekonany, że pozbywając się połowy populacji, działa dla większego dobra. Niejednoznaczne postaci nas intrygują. Dzieje się tak dlatego, że odzwierciedlają prawdę o ludzkiej naturze, skomplikowanej, pełnej sprzeczności, wymykającej się prostym kategoriom dobra i zła. Najciekawsze postacie rodzą się z tego, co noszą głęboko w sobie. To właśnie wewnętrzne konflikty sprawiają, że ich działania stają się tak fascynujące i prawdziwie ludzkie. Pomyśl o Lokim z uniwersum Marvela. Co naprawdę kieruje jego działaniami? Powierzchownie to oczywiście pragnienie władzy. Ale gdy zaczniemy kopać głębiej, odkryjemy coś znacznie ciekawszego. Desperacką potrzebę uznania, kompleks niższości wobec brata, poczucie odrzucenia przez ojca. Jego złe czyny wynikają nie tylko z wrodzonej złośliwości, ale też w sporej mierze z głębokiego bólu i poczucia niedopasowania. Wewnętrzne konflikty tworzą postać, której nie da się jednoznacznie zakwalifikować. Czy jest złoczyńcą? Czasami. Czy jest bohaterem? W niektórych momentach. Przede wszystkim jest postacią, której motywację rozumiemy, nawet jeśli nie zawsze aprobujemy jej działania. Każda wciągająca postać nosi w sobie ziarno wewnętrznego konfliktu. Daenerys Targaryen walczy pomiędzy pragnieniem sprawiedliwości a dziedzictwem tyranii. Walter White balansuje między troską o rodzinę a własnym ego. Kiedy tworzymy postać, warto myśleć o trzech kluczowych elementach jej wewnętrznego świata. Pierwszy to najgłębsze pragnienia. Co naprawdę chce osiągnąć? Co wypełniłoby pustkę, którą czuje?
Drugi to największe lęki, czego się boi, co budzi jej niepokój, co wzmaga niepewność. Trzeci to charakterystyczne wady, w czym zawodzi, czego nie potrafi. Weźmy przykład Jaime'ego Lannistera z Gry o Tron. Pragnie miłości i szacunku, boi się hańby, własnej ułomności oraz bycia zdefiniowanym przez jeden czyn – zabicie króla. Jego wadami są bezwzględność oraz impulsywność. Te trzy elementy nieustannie ze sobą walczą, tworząc jedną z najbardziej fascynujących podróży moralnych we współczesnej fikcji. Tym bardziej, że te wewnętrzne konflikty nie są statyczne. Zmieniają się w odpowiedzi na wydarzenia, jakie niesie ze sobą fabuła. Kiedy Jaime traci rękę, jego tożsamość oparta na mistrzostwu we władaniu mieczem rozpada się, zmuszając do poszukiwania nowej definicji siebie, nowego źródła poczucia własnej wartości. Właśnie w tych momentach wyboru, gdy wewnętrzne konflikty stają się najbardziej intensywne, odkrywamy prawdę o charakterze danej postaci. Nie w deklaracjach czy etykietach bohater lub złoczyńca, ale w tym, jak reagują, gdy ich najgłębsze pragnienia, lęki i wady zderzą się ze sobą. A teraz zobaczmy, jak wewnętrzne konflikty wchodzą w interakcję ze światem zewnętrznym. Nawet najsilniejszy kompas moralny może zostać rozregulowany przez odpowiednio silne zewnętrzne okoliczności. Pojedyncza decyzja jest w stanie zapoczątkować łańcuch wydarzeń prowadzący do całkowitej przemiany moralnej. Weźmy jako przykład Anakina Skywalkera z Gwiezdnych Wojen. Historię rozpoczyna jako młodzieniec pełen ideałów, nadziei, z mocnym kompasem moralnym. Jednak z każdym kolejnym traumatycznym doświadczeniem, śmiercią matki, strachem o utratę ukochanej Padme, poczuciem niedocenienia przez Radę Jedi, jego granice moralne odrobinę się przesuwają. Wspomniane wydarzenia, te niewspomniane też, stopniowo przekształcają jego postrzeganie sprawiedliwości oraz dobra, zmieniając idealizm w pragmatyzm, a później w bezwzględność. Takie moralne transformacje są powszechnym motywem w literaturze i filmie, przy czym rzadko przybierają formę nagłego, dramatycznego zwrotu. W rzeczywistości najczęściej obserwujemy stopniową erozję etycznych granic, serię pozornie drobnych kompromisów i ustępstw, które z czasem, niemal niezauważalnie, prowadzą do fundamentalnej przemiany charakteru postaci. Spójrzmy chociażby na Daenerys Targaryen, bohaterkę Gry o Tron. Jej przemiana z wyzwolicielki w tyrana nie następuje w jednej chwili. To ciąg zdarzeń, zdrad, strat, izolacji, rozczarowań, które powoli zmieniają jej perspektywę. Każdą brutalną decyzję uzasadnia sobie koniecznością, sprawiedliwością, własnym przeznaczeniem, ale z zewnątrz widzimy postępującą erozję moralną. Czasami całe systemy mogą prowadzić do owej erozji. W miniserialu Czarnobyl widzimy, jak system sowiecki z jego naciskiem na pozory i strach przed przyznaniem się do błędu prowadzi nawet przyzwoitych ludzi do podejmowania katastrofalnych decyzji moralnych. No dobrze, zastanówmy się więc, jakie czynniki zewnętrzne najsilniej wpływają na moralność postaci. Po pierwsze, Trauma. Doświadczenia, które wstrząsają fundamentami świata bohatera, często prowadzą do redefinicji tego, co postrzega jako słuszne. Po drugie, otoczenie społeczne. Pokaż mi swoich przyjaciół, a powiem ci, kim jesteś. To przysłowie działa również w fikcji. Po trzecie, władza lub jej brak. Jak mówił Lord Acton, władza korumpuje, a władza absolutna korumpuje absolutnie. Widzimy to na przykładzie postaci takich jak Cersei Lannister z Gry o Tron czy Frank Underwood z House of Cards. Szczególnie interesujący zdaje się być przypadek Artura Flecka w Jokerze. Film pokazuje, jak społeczeństwo, które nie troszczy się o swoich najsłabszych członków, może stworzyć potwora. Każda odmowa pomocy, każde upokorzenie, każdy akt przemocy wobec Artura przybliża go do momentu, w którym przekracza granice i staje się monstrum w ludzkiej skórze. Co kluczowe dla zrozumienia złożonych postaci, zewnętrzne okoliczności nigdy nie działają w próżni. Wchodzą w dynamiczną interakcję z wewnętrznymi konfliktami, o których mówiliśmy wcześniej. Gdy bohater staje przed moralnym dylematem, jego wybór rodzi się na przecięciu dwóch sił: osobistych predyspozycji, wartości i lęków z jednej strony oraz zewnętrznych nacisków, oczekiwań i konsekwencji z drugiej. To właśnie ta skomplikowana, rzec by można, choreografia między wewnętrznym a zewnętrznym światem postaci tworzy najbardziej przekonujące i wielowymiarowe ewolucje bohaterów. Najgłębsza więź z postaciami powstaje, gdy śledzimy ich walkę z własnymi słabościami. Obserwując potknięcia, procesy uczenia się, upadki bądź momenty rozwoju, angażujemy się emocjonalnie w ich podróż. Proste etykiety dobry i zły ustępują miejsca znacznie bardziej intrygującemu pytaniu, które rezonuje z naszym własnym doświadczeniem. Kim naprawdę staje się ta postać w trakcie swojej przemiany? W narracjach wyróżniamy kilka klasycznych wzorców moralnej ewolucji. Pierwsza to odkupienie. Droga od ciemności ku światłu. Darth Vader poświęcający własne życie dla syna. Jaime Lannister, który z cynicznego, bezwzględnego rycerza staje się człowiekiem honoru. Druga to upadek, stopniowa degradacja moralna, którą obserwujemy chociażby u Waltera White'a czy Daenerys Targaryen. Jest fascynująca, bowiem pozwala nam bezpiecznie eksplorować ciemniejsze zakamarki ludzkiej natury. Trzecia to spirala. Najtrudniejszy i najbardziej złożony wzorzec, gdzie postać przechodzi przez serię wzlotów i upadków, balansując między różnymi stronami moralnego spektrum. Zupełnie jak Tony Soprano. Badając przykład transformacji bohaterów, możemy zidentyfikować dodatkowo trzy fundamentalne elementy, które stanowią niezbędne zasady dla twórców projektujących wiarygodne przemiany bohaterów. Pierwszym jest autentyczny koszt przemiany. Transformacja nigdy nie przychodzi łatwo ani bezboleśnie. Gdy obserwujemy, jak Severus Snape przez lata znosi izolację i nienawiść, płacąc ogromną cenę za swoją podwójną tożsamość, jego ostateczne poświęcenie nabiera niezwykłej głębi i autentyczności. Drugim są definiujące momenty wyboru. To punkty zwrotne, w których postać, stojąc na rozdrożu, musi zdecydować, kim naprawdę chce się stać. To właśnie decyzje podejmowane pod presją, często wbrew własnym interesom, odsłaniają prawdziwy charakter bohatera. Trzecim elementem jest wewnętrzna logika przemiany. Nawet najbardziej dramatyczna transformacja musi wynikać z dotychczasowych doświadczeń oraz psychologii postaci.
Widzowie natychmiast wyczują fałsz, gdy przemiana wyda im się wymuszona lub nieuzasadniona. Projektowanie takich poruszających ewolucji postaci wymaga przemyślanego połączenia kilku fundamentów, solidnego zakotwiczenia w początkowej tożsamości bohatera, wiarygodnych katalizatorów zmiany oraz, co najważniejsze, stopniowej transformacji, która pozwala odbiorcy śledzić każdy etap wewnętrznej podróży bohatera. Tworzenie postaci wykraczających poza proste schematy dobra i zła wymaga głębokiego zrozumienia ludzkiej natury. Jednak efekt tej pracy jest bezcenny. Bohaterowie, którzy zostają z odbiorcami długo po zakończeniu historii. Koniecznie daj znać w komentarzu przemianę których bohaterów z filmów, książek czy gier najbardziej Cię poruszają i dlaczego. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj Kuźnię Twórcy, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Koniecznie zostaw też łapkę w górę. Dzięki temu algorytm pokaże te treści większej liczbie twórców. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!